Witam Państwa na corocznym rozkładzie jazdy dla studentów pierwszego roku. To jest niepowtarzalna okazja, żeby się spotkać po raz pierwszy z nowymi kandydatami, z nowymi studentami. Niepowtarzalna okazja, żeby zobaczyli, jak wygląda wydział i dowiedzieli się wielu rzeczy mniej oficjalnych.
Prowadzimy szkolenia na temat praw, obowiązków, ale też ogólnie opowiadamy o tym, na czym polega studiowanie dla uczniów pierwszego roku, żeby ułatwić im troszeczkę wejście na te studia. Chcielibyśmy, żeby studenci pamiętali o tym, że mają na przykład prawo do dwudziestu procent nieusprawiedliwionych godzin, natomiast muszą też pamiętać o tym, że laboratoria muszą odrabiać, żeby później na koniec roku nie okazało się, że jednak jest za mało i nauczyciel nie może was przepuścić.
Jestem ogólnie studentem kierunku elektromobilności na pierwszym roku, tutaj na Wydziale Elektrycznym. Chcę poznać sam proces, jak to wszystko funkcjonuje tutaj na, na uczelni, jak działają studia, jakie prawa, obowiązki studenta i, i wszystko, jak to działa.
Z jednej szkoły przyszłyśmy, razem studiujemy ekoenergetykę. Właśnie przyszłyśmy przez pierwszy etap e, szkolenia dla studentów zorganizowanego przez samorząd. Wiadomo, to jest początek studiów, e, ale staramy się poznawać siebie nawzajem. No, jest nas niewiele w grupie, ale no i zdecydowanie więcej chłopaków. E, I wciąż się poznajemy, imiona próbujemy zapamiętać i tak dalej, ale chyba, chyba idzie nam dobrze.
Jesteśmy otwarci na ich potrzeby, łącznie z tym, że oferujemy dzień wolny w, w ciągu tygodnia, gdzie studenci mogą kształcić się, zdobywać gdzie indziej kwalifikacje bądź po prostu pracować. Oferujemy również unikalny w skali naszego regionu program stypendiów przemysłowych, gdzie przemysłowcy fundują stypendia dla zainteresowanych wybraną branżą, podjęciem pracy również w tych firmach i oferują te stypendia już od drugiego semestru.
Studia na Politechnice Białostockiej to nie tylko sama nauka, ale również e, możliwość korzystania ze specjalistycznego sprzętu, z wysoko wyspecjalizowanej kadry naukowej oraz z bardzo dobrze przygotowanych laboratoriów. Dzięki temu mamy możliwość wykształcenia inżynierów, którzy na rynku pracy na pewno znajdą miejsce. Jako specjaliści będą tworzyć, można powiedzieć, nowe kadry przyszłości.